Proceduje się w Sejmie ta ustawa, która zakłada, że wszelkie surowce będą jakby skomasowane na Śląsku z prostego względu, że ten miks energetyczny, o którym wspominał pan premier, a to jest taki miks, który ma prowadzić jakby w zakresie tych surowców energetycznych od węgla do atomu. Ja sobie nie wyobrażam takiej sytuacji, żebyśmy jakby o miksie energetycznym decydowali w innym miejscu niż Śląsk i w innym miejscu niż państwo, bo to państwo musicie na koniec dnia jako przemysł zadecydować, jaki ten miks energetyczny ma być i co was interesuje z różnych względów, nie tylko względów naszą rolą jako rządu jest zapewnienie tego elementu społecznego, ale państwa rolą jest to, żeby nam wskazać tą drogę i pokazać, którą ścieżką chcecie państwo iść, dlatego że ja bardzo lubię takie określenie zróbmy coś. No tak różne osoby do mnie przychodzą i mówią zróbmy coś, a ja nie mam panaceum na wiedzę. Ja chętnie Państwa wysłucham i chętnie usłyszę jakby może takie rozwiązania, które byłyby oczywiście akceptowalne przez wszystkich, zarówno przez administrację rządową, jak i przez stronę społeczną, jak i w końcu, proszę Państwa, przez biznes, bo jak Państwo doskonale wiecie, i to mówiła Margaret Thatcher, że państwo nie ma własnych pieniędzy, ma tylko pieniądze podatników i nie dajmy się omamić, że to są pieniądze państwa, to są pieniądze jakby podatników, którzy płacą na koniec dnia za całą tą transformację energetyczną, która ma niezwykłe znaczenie i tu niezwykłe znaczenie również na Śląsku.